Czemu ja tu nie mogę dać? Nie, no nie wierzę. To już w ogóle nie mogę nic Nie mogę tu już nic postawić. Przecież tu jest jedna rzecz. To po prostu irytuje. No i co, może tego fotela też nie mogę tu wstawić? No oczywiście, że nie mogę tego tu wstawić. Dobra, dzisiaj chyba najtrudniejszy challenge simsowy, jaki kiedykolwiek będę robić, bo dzisiaj będziemy budować domek, nie używając żadnych kodów oraz żadnych skrótów klawiszowych typu, żeby zmniejszyć coś, powiększyć albo po prostu przytrzymać altem, żeby w fajnym miejscu się ustawił. Także to będzie najtrudniejszy challenge, jaki kiedykolwiek będę robić. To będzie dla mnie po prostu jak więzienie. Będziemy dzisiaj się męczyć w Simsach po raz kolejny. Dobra, zaczynajmy. Po prostu ja wybrałam sobie parcelę 20 na 15, żeby sobie nie utrudniać zadania zbytnio. Jakbyśmy mieli większą parcelę, no to po prostu bym więcej czasu spędziła, budując ten domek. Bardziej bym się wkurzała, znaczy dłużej niż teraz, także budujemy sobie mały domek po prostu. Ja Wam pokażę, że nie mam żadnych kodów włączonych, tutaj po prostu, no nie wiem, co ja tu mogę wstawić, nie wiem, kurde drzewo, próbować drzewo wstawić w ścianę, no nie da się. W sumie to nie mam pomysłu na ten domek, ale <laughs> jakbyśmy zrobili sobie po prostu taki typowy domek, kloc, ale nie taki do końca kloc, może zrobimy sobie... Dobra, wydaje mi się, że taki prosty kształt, prosty domek będzie najlepszy, może jeszcze go powiększymy tylko o jedną kratkę i sobie zrobimy po prostu taki parterowy domek. Także taki będziemy mieć kształt naszego domku. Jeszcze sobie zrobimy antresolę. Chyba ten domek będzie wyglądał w miarę dobrze. Mam ochotę użyć takiego jednego okna, bo widziałam kiedyś na Instagramie, że takie używali okna, o właśnie to, i chciałabym go dzisiaj użyć, żeby tutaj na przykład sobie było takie. On jest z gry podstawowej w sumie, ale jest bardzo ładny. On się nazywa wykuszowe, dobrze. To jest wykusz tak zwany. Także mam ochotę tego użyć i sobie dzisiaj takie użyjemy. Może sobie damy tylko je w jakimś innym kolorze. No z tymi czarnymi całkiem spoko wygląda. Damy sobie tutaj oczywiście schodki prowadzące do tego domku i może sobie zrobimy tutaj pół ścianki i damy sobie tutaj w nie kolumny. Może wiecie co? Może w końcu nie będę robiła czarnego domku, tylko zrobię sobie z czarnymi elementami, tylko zrobię sobie jakiś drewniany domek, w sensie z takimi drewnianymi może elementami. O, na przykład taki tutaj drewniany. Tutaj sobie jeszcze damy takie trzy kolumny, żeby tu się dach trzymał, którego jeszcze nie ma, ale w sumie możemy zacząć robić ten nasz dach. I ja jeszcze nad tym oknem bym chciała powiesić coś w tym stylu chciałam powiedzieć, ale ja se chyba mogę pomarzyć, żeby takie coś zrobić. No, to się zaczyna. Po prostu fantastycznie, już się cieszę z tego challenge'u. Nawet jakbym chciała to zmniejszyć, to nie mogę również. Nie, po prostu nie, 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 ja już po prostu to widzę, to mi się odechciewa grać. Dobrze, może damy sobie taki, o ile w ogóle się da dać, bo ja tego też zmniejszyć nie mogę, zapomniałam. <laughs> Fantastycznie. Wiecie co? Nie będzie tu tego. <laughs> Trudno.
A tutaj kombinuję z tym dachem? Nie, no ten, tutaj to w ogóle ten dach mi nie pasuje. Dobra, tutaj nie będzie jednak dachu. Jednak usuwamy te kolumny, tutaj po prostu będzie wejście do domku. Dobra, może ten dach zrobimy sobie taki brązowy. Też nie wiem, czy on mi się podoba. Może taki bardziej. O, ten jest ładny, dobra. Dobra, na razie sobie zostawimy to i teraz sobie pomalujemy po prostu ściany. Może użyjemy sobie tego w sumie, tej śnieżnej eskapady tych takich ścian. Dobra, nie, to okno mi nie pasuje. Wywalamy to okno. <laughs> Chciałam go użyć, może użyjemy w kolejnym odcinku. Może mi się znudzi wymyślanie jakichś różnych rzeczy, które i tak nie wychodzą. I damy sobie okna właśnie z tej śnieżnej eskapady, żeby tu wszystko pasowało tutaj do siebie. Jezu, ten challenge jest tak nudny. Ja myślałam, że będę jakiś mieć problem, ale chyba wydaje mi się, że będę mieć większy problem z meblowania. Także mamy nasz domek w taki sposób zrobiony. Wiecie, co ja bym zrobiła? O, zrobimy tak, w taki sposób. O ile to mi się uda, nie mam kodów wpisanych. No oczywiście, że będzie problem z tym. No nie, no to nie może przenikać przez siebie. Nie no. Zapomniałam, że nie mogę alta używać. Dobra, już przestaję, przepraszam. Tutaj nie wiem, jak ja mam to zrobić. Może przesuniemy jednak to i próbujemy jeszcze raz. Dobra, a ja tego nie mogę zmniejszać, ja zapomniałam. Dobra, dobrze, że mi się przypomniało, bo byśmy mieli, kurde, byście mnie wyzywali. O, dobra, to nie wygląda źle, to nie wygląda źle i tutaj będzie takie wejście. A może jakbyśmy to też usunęli stąd? Nie, no to wtedy za pusto się robi. Dobra, niech to tutaj sobie będzie, a tutaj sobie po prostu damy... Zapomniałam, znowu alta użyłam, znowu użyłam alta, przepraszam. Dobra, teraz bez alta stawiam to. Dobra, powiedzmy, że jest w miarę okej, tam się później coś da. Ja tak zawsze mówię na początku odcinka, że tam się coś da na tym tarasie albo coś tam z tyłu domu, no i nigdy tego nie daję. <laughs> Także ja już może nic nie obiecuję. Dobrze, no to chyba przechodzimy do środka, żeby tutaj coś może zrobić fajnego. Chciałabym tu w sumie dwie sypialnie, bo ten dom jest całkiem duży, to możliwe, żebyśmy zrobili dwie sypialnie. Tutaj zrobimy sobie, oddzielimy takie wejście. Tutaj będzie łazienka na przykład. Tutaj zrobimy sobie kuchnię taką małą i tutaj zrobimy sobie jedną sypialnię i tutaj damy drugą. A tutaj między tymi sypialniami po prostu zrobimy sobie jakiś kącik salonowy taki mały i to okno sobie jeszcze tak damy, o, w taki sposób. No i chyba spoko by wyglądało. Ta łazienka w sumie jest całkiem duża. Czy my tu możemy dać okno? No możemy w sumie. Czy będzie git wyglądało? Chyba będzie. I dobra, zacznijmy teraz meblować ten domek. Tutaj na wejściu damy sobie te same kafelki i może tutaj w kuchni też i może w łazience też, bo one są całkiem ładne. Dobra, no i tutaj w sumie możemy użyć tych podłóg. Będzie pasowały do siebie. Nie, nie będą jakieś tak średnio. Może damy sobie o te, takie właśnie jaśniejsze niż te, co zwykle używam. Dobra, spoko. Teraz możemy pomalować sobie tutaj w środku. Czemu ja tu nie mogę dać? Nie, no nie wierzę. Czy ja tu nie... Co tu się dzieje? A dlaczego ja nie mogę? <laughs> Nie, no nie gadaj, że ja nie mogę przy drzwiach postawić tego łuku. Nie, no to jest jakaś tragedia. Przecież ja to zawsze robię tak, że robię jedną kratkę i daję tutaj to. Nie, no to jest...
No i zaczyna się po prostu moje wkurzanie się w tym odcinku. Wiecie, co zrobię? Ja nie będę się dawać temu, ja po prostu usunę tutaj <laughs> ściany i będziemy mieć otwartą przestrzeń. Mam to gdzieś. Nie będę tego dawać tak brzydko. To nie jest w mojej naturze takie coś robić. Dobra, pomalujemy sobie <laughs> teraz te ściany. Przepraszam za te moje komentarze dziwne. Ale nie, no ja już coś czuję, że ten challenge ciężki będzie. Ciężki będzie. Jak zacznę robić kuchnię, to będzie ciężko. Dobra, do łazienki może jakieś takie kafelki sobie damy, a do tych pokoi. Dobra, na razie sobie je na biało pomalujemy, jak coś to później sobie zmienimy to. Także może postawimy sobie od razu drzwi. No i teraz się zaczyna meblowanie. Teraz tak, potrzebujemy jakichś szafek kuchennych. Jakiś ładny. Może te, a może te w sumie? O, jakbyśmy te wzięli, dobra, te są spoko. Tutaj damy sobie tak, tutaj damy blat, tutaj damy szafkę i tutaj postawimy po prostu lodówkę. No, nie mogę alta używać, także będzie <laughs> ciekawie. Dobra, damy sobie tą lodówkę. No ja bym tutaj, wiecie co ja bym zrobiła? Tego zrobiła. Ale i tak nie mogę tego zrobić, bo tak nie działa. Może damy sobie kuchenkę ze śnieżnej eskapady, bo ja jej w sumie nigdy... O, ona pasuje całkiem tutaj. Ja jej w sumie nigdy nie używam. To okno jednak będzie tutaj. Przy zlewie. Zlew też tutaj damy. Też ze śnieżnej eskapady w sumie możemy dać. A czy ze śnieżnej eskapady jest lodówka? Jest lodówka. Dobra, w sumie może zmienimy ją. O, całkiem ładnie pasuje. Tylko czemu tu jest taki odstęp? No dobra. Damy sobie tutaj jeszcze jakieś szafki wiszące. Te są ładniejsze, więc damy sobie te. Teraz tak, ja bym chciała, czy tu dam okap? No nie dam tu okap. A nie, da się dać okap. <gasps> Da się dać okap. I to bez cheatów. Omygy. Dobra, jest okap, jest spoko, zasłona. I teraz ja bym chciała tutaj dać parę dekoracji. To może nie wyjść troszkę. A na przykład jak ja bym tak zrobiła i tutaj chciała to da... Nie, to się nie da. To trzeba ten kod mieć wpisany. Dobra, będą brzydko ustawione te dekoracje. Tutaj w ogóle po środku sam, a co to w ogóle ten chlebak się nie przejmuje, że on stoi po środku. To już w ogóle nie mogę nic Nie mogę tu już nic postawić. Przecież tu jest jedna rzecz i nie mogę już nic tu postawić, naprawdę? To są jakieś jaja? Czy i wy tak gracie? I wy tak gracie? To jest kurde normalne? Po prostu będzie chlebak i będzie papier do rąk. Może nie powinnam się tak bardzo denerwować, ale z drugiej strony no ja współczuję wszystkim, którzy grają na konsoli na przykład, bo mi się wydaje, że na konsoli też tak jest i wy w ogóle... Nie, znowu alta użyłam. Powinno mieć jakieś kary, jak użyję tych skrótów klawiszowych przez przypadek, ale dobrze, że się jakby mój mózg to ogarnia, że ja tego używam. Damy sobie tutaj jakiś stolik, może damy sobie jakieś krzesło? No, jakieś krzesło do stolika by się przydało, bo inaczej nie będą mogli siedzieć tak, ale jestem mądra. <laughs> Jezu. Jestem wkurzająca chyba w tym odcinku. Te drzwi będą w tym miejscu, dobra. A tutaj sobie damy kosz na śmieci, którego nie mogę przez... Tak będzie stał na środku kosz na śmieci. Fantastycznie. A tutaj bym sobie dała na przykład jakieś takie półeczki. Nie mogę innych, dobra. Nie wiecie co, ta lodówka coś mi nie siedzi w tym pomieszczeniu. Damy sobie po prostu tą z gry podstawowej, tą taką białą. Dobra, ta jest lepsza, tak mi się wydaje. A tutaj musimy zrobić taki regał Większy, bo nie mogę obok tutaj dać, bo obiekt musi być całkowicie podparty przez ścianę. Dobrze, przepraszam, nie wiedziałam. Jak gram z kodami, to tak nie ma. Damy sobie tutaj buty. Aha, butów też tu nie mogę dać. Nie mogę alta użyć. Jakbym tu mogła alta użyć, to mogę tutaj dać. Dobra, będą na środku buty stały. Nie wiem, co my mamy tutaj dać. Damy sobie jakieś inne buty, może jeszcze takie i takie. Tutaj macie półka z butami po prostu. A tutaj sobie powiesimy jakieś lustro. Znaczy, o, patrzcie, tutaj mogę powiesić lustro, a na tym nie mogę powiesić lustra. Ciekawe. A tutaj sobie powiesimy takie trzy białe lampy. Dobra, teraz możemy zrobić sobie chyba łazienkę. W tym kącie to w sumie możemy zrobić sobie prysznic. W tym miejscu zrobimy sobie dwa blaty. Mogą być takie jak w kuchni. 1, 2, do jednego damy sobie zlew i tutaj powiesimy sobie lustro. Dobra, tutaj nie ma jakichś większych problemów, ale teraz będzie problem, bo ja chcę tutaj dać dwa ręczniki. O, zmieszczą się dwa ręczniki. Wow! Jestem w szoku. No i nic więcej się zmieści. A tutaj, w tym miejscu damy sobie toaletę. Nie no, taką to nie. Może być taka biała. Tutaj sobie powiesimy papier toaletowy na tej ścianie, a na tej koło prysznica dalibyśmy sobie o ręcznik jeden. No dobra, drugi niech będzie tutaj tak na górze. I tutaj jeszcze sobie światełko damy. Dobra, teraz przechodzimy do tej części salonowej. Tutaj jakbyśmy w sumie postawili sobie takie coś, taki stolik i nad tym stolikiem będzie wisiał telewizor. Tutaj damy sobie taką zasłonę. Tutaj sobie postawimy kanapę. Dobra, może weźmiemy sobie z tych. Ojeju, a tutaj jakoś tak blisko siebie to wszystko jest. Dobra, będą mieć oczy wypalone, jak mi moja mama mówiła. Dobra, teraz na ścianę coś możemy sobie dać. Takie coś. To pasuje całkiem. Teraz jeszcze ja bym chciała tutaj lampę, może stojącą. No czemu to tutaj nie pasuje? No, no patrzcie. O, dobra, a tutaj, dobra, tutaj damy sobie tą lampę. <laughs> Ale ona będzie zasłoniała telewizor. Dobra, trudno, nie będę oglądać telewizji. A czemu to ja nie mogę dać żadnego kwiatka? Czemu tych nie mogę? Tylko te mogę? Jakby czemu? Dobra, będzie taki kwiatek, no trudno, a tutaj już alta użyłam ponownie. Marta, przestań. Dobra, w tym pokoju może zrobimy pokój dla nastolatka albo dla dziecka takiego szkolnego. Damy sobie taką zieloną tapetę i zrobimy sobie taki trochę z akcentami zielonymi ten pokój. Damy sobie na przykład, o, takie plakaty. No i nie mogę już altem. Patrzcie, jakby alt, idealnie to altem. Nie no, dobra. No to będzie tak wyżej wisieć. Tutaj damy sobie zasłony. W tym miejscu możemy sobie dać biurko, żeby było w tym samym kolorze co łóżko, to damy sobie właśnie takie brązowe i tutaj sobie damy jakieś krzesło wygodne, może być to w sumie. Dobra, powiesimy sobie takie deski jeszcze i to w sumie tutaj może być tyle, <laughs> żebym się zbytnio nie denerwowała. Dobra, jeszcze lampkę mu postawimy, żeby widział coś. Szafy, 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 szafy. Tutaj będzie taka szafa większa. Może mu pianino wstawimy?
No, nie wstawimy mu, bo się nie mieści. Chyba że szachy. A może gitarę? A dobra, niech se ma gitarę, ale nie wiem, czy chyba małe dziecko nie może grać na gitarze. I jeszcze jakiś dywan by się przydał. Może tak. Nie, no zmniejszyłam ten dywan. Dobra, nie. Jednak nie bierzemy tego dywanu, bo nie mogę go zmniejszyć. O, tego też nie weźmiemy, bo tego też nie mogę zwiększyć tym razem. Dobra, damy sobie taki okrągły jeden, okrągły drugi. Dobra, i będzie miał takie dwa okrągłe dywany. Ale super ma pokój. Dobra, lecimy do kolejnej sypialni. Tutaj zrobimy sobie na dwie osoby już sypialnię z podwójnym łóżkiem i tutaj się więcej chyba nic nie zmieści. No, łóżko. Tutaj może ewentualnie <laughs> jakaś szafa. Tutaj nie wiem, czy mi się stoliki zmieszczą. No nie zmieszczą mi się żaden mi się nie zmieści, tak bez kodów. Dobra, a może lampę jakąś chociaż? Gdzie są lampy stojące? Tu są lampy stojące. Ta nie, ta też nie, ta też nie. Dobra, ta co jest w salonie chyba się zmieści. To też się nie zmieści. Wiecie co ja zrobię? Dam takie kinkiety tutaj, że niby to są lampki. O, wiem co im damy. I to żeby wyglądało tak, wiecie, że to można zapalić, to damy sobie tutaj takie gniazdka. Haha, ale to jest po prostu, ale jestem genialna, ale jestem genialna. I powiesimy sobie rybę. A tutaj im wstawimy jakąś szafę większą. I tutaj im damy może takie no nie damy im tego lustra, bo ono się nie mieści. Czemu? No i czemu? No i tak będzie stało. Nie, tak nie będzie stało. Damy sobie... <laughs> Nie, to też nie może być po środku. Czemu to? Ale dlaczego? Powiedzcie mi. Nie, ja po prostu już... Ja już nie mogę w to grać. To po prostu irytuje. No i co? Może tego fotela też nie mogę tu wstawić? No oczywiście, że nie mogę tego tu wstawić. Co ja mam tutaj dać? Jeszcze ta szafa stoi na samym środku, jakby nie wiadomo co. Półka na książki? No oczywiście też stoi w złym miejscu. Może ta? No ta też będzie stała. A czemu ta szafa na przykład nie może stać? Dobrze, Martusia, nie denerwuj się, wszystko będzie w porządku. Żeby tu tak pusto po prostu nie było. Przechodzi przez ściany, no przechodzi przez ściany. No nic nowego. No nie, no tego to nie możemy tutaj dać. Już mi się nie chce tego challenge'u. Damy sobie tego. No i trudno. Dobra, jeszcze jakiś dywan im damy, żeby im w stópki nie było zimno. Akurat idealnie się mieści do tego pokoju. Jest wystarczająco dużo rzeczy tutaj teraz. Wydaje mi się, że wystarczy. Dobra, jak już powiedziałam, że nigdy tego nie robię na początku filmiku, no to dzisiaj to zrobię. Także wydaje mi się, że ten domek już jest skończony. Także dobra, nie wygląda źle, dobra, nie było tak źle. A czemu to mi się drzwi usunęły? Jakby, what? Ale już są. Dobra, także nie wygląda źle ten dom. Wiadomo, że da się grać bez kodów, da się grać bez skrótów klawiszowych, ale jakby jest to bardzo uciążliwe, jeżeli chcecie stawiać już dekoracje. Bo jeżeli stawiacie no jakieś po prostu randomowe rzeczy, tak, z których chcecie na przykład jakieś łóżko, biurko, szafę, no to dobra, nie ma takiego problemu, chyba że naprawdę macie mało miejsca i chcecie to przesunąć jak najbardziej do siebie, czy coś takiego, albo chcecie, żeby to lepiej wyglądało, nie stało na samym środku pomieszczenia, jak na przykład ta szafa, <laughs> albo no po prostu chcecie tutaj dużo dekoracji na przykład na te blaty ustawić, no i na przykład nie możecie zrobić tego, co ja zazwyczaj robię, czyli klikanie alta i jak mam kod wpisany, to po prostu to się stawia w tym miejscu, na tej wysokości, na której to jest, dlatego no lipa inaczej. Po prostu te kody są po to, żeby dużo dekoracji dawać.
I się bawić Simsami, a bez kodów to się po prostu gra, żeby się grać. Tak mam wrażenie, że tak jest. Także tak się prezentuje nasz domek, jest bardzo ładny. Jest bardzo ładny, no trochę się podenerwowałam, bo nie mogłam tych dekoracji postawić, bo ja bym tam więcej dekoracji dała jak zwykle. Możecie go oczywiście pobrać w mojej galerii, tutaj Wam się wyświetli nazwa. A ja zapraszam Was na moje inne challenge, które są na moim kanale i na następne odcinki, które się niedługo pojawią. I do zobaczenia w kolejnym. Na razie!